Tusząc pasterze, że dzień blisko, wygnali owce na pastwisko. Z obory, z obory, z obory zapędzili pod bory, pod bory. Trafili na dobrą trawę, pokładli się na murawę, posnęli, posnęli. A bydło jadło, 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 a bydło jadło, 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 potem się pokładło, potem się pokładło. Tem wilk wypadłszy od ugoru, zagnał im owce aż do boru. O obieda, o obieda, obieda, kozom się wilk paść nie da, paść nie da. Po, podusiwszy już koźlęta, suwa jeszcze pojagnięta, masz tobie, masz tobie. Już trzoda cała, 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 już trzoda cała, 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 w rozsypkę pójść miała, w rozsypkę Pójść miała. Lecz porwawszy się ze snu Kuba, spojrzawszy widzi, że tu zguba. A to co, a to co, a to co? Jak zakrzyknie swą mocą, swą mocą. Nie, nieszczęsne mych lat momenta, a kędy są me jagnięta, już po nich, już po nich. A anioł leci, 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 a anioł leci, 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 jasnością swą świeci, jasnością swą świeci. Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna, którą zoczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona.
Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone. Na braci zawołaj, niechaj wstawają. Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozły skopy zamknione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają. Kuba i Mikołaj niechaj wypędzają barany i capy, owce, kozły skopy zamknione. Leżąc w stodole, patrząc na pole, ujrzał Bartosz stary anioły. Tu, który wdzięcznymi głosami swymi okrzyknęli ziemskie padoły. Pasterze, wstawajcie, witajcie Pana, pokłon mu oddajcie, wziąwszy barana. Skoczno mu zagrajcie, głosy zaśpiewajcie zgodnymi. Daj.